Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Rozmawiamy z panią Marzeną Trybałą tuż po spektaklu Bette and Joan w Teatrze Druga Strefa.
Tak.
Pani bohaterka mówi: uwielbiam swoją pracę, uwielbiam grać w filmach. Czy pani również może tak powiedzieć o swoim życiu?
Słysząc pytania zadane mojej wspaniałej partnerce, właśnie to zdanie, to zdanie chciałam wyciągnąć jako to, które mnie absolutnie um, łączy z Bette Davis, um, bo ja swoją pracę mogę spokojnie i śmiało powiedzieć, uwielbiam. Ona akurat mówi o graniu w filmach, ale ona była zawodową aktorką, która z Broadwayu przyjechała do, te, do Hollywood, o czym mówi. Ja po prostu swoją pracę uwielbiam.
A co panią jeszcze łączy z Bette Davis?
Z całą pewnością y, to są takie zdania z tekstu. Uwielbienie dla zwierząt. Bette Davis mówi, y, nie, nie, był, nie ma takiego psa, którego bym nie polubiła. Czego nie mogę powiedzieć o mężach, <laughs> mówiła, więc tej drugiej części zdania to ja pod tą drugą częścią zdania się nie podpisuję, aczkolwiek pod pierwszą tak. No i z całą pewnością jeszcze dwie cechy, mianowicie niestety jestem bałaganiarą, a Bette Davis też taką była, więc ja wchodzę do jakiegoś pomieszczenia, które jest sterylnie czyste i w ciągu minuty patrzę i widzę, że właściwie nie ma pustego mebla, wszędzie są, jest jakaś jedna rzecz i ja to potrafię zrobić błyskawicznie i bez, bez żadnego wysiłku. I również używam języka czasami w emocjach, czasem bez, dla podkreślenia jakiegoś tematu, tak zwanego mocnego języka, którego, którego również Bette Davis używała, co zresztą nie przychodziło mi z trudnością, jeśli chodzi o wyżej wymienioną rolę. To te rzeczy to są na pewno takie, ale przede wszystkim to uwielbienie, znaczy po prostu uwielbienie to no, nie to, że za duże słowo, ale takie troszkę infantylne. Natomiast ja bardzo, bardzo swoją pracę lubię.
A skoro już mówimy o uwielbieniu, to proszę powiedzieć, jak to jest być uwielbianą?
<laughs> Wie pani, to mówimy, mówimy to, to, to znaczy przypuszczam, że te gwiazdy, które tutaj mamy przyjemność odgrywać, uwielbiane przez tłumy, to my w Polsce nigdy, myślę, że nigdy w życiu nie miałyśmy i nie mieliśmy, bo i to dotyczy również aktorów, doświadczyć takiego mocnego zainteresowania ludźmi. Oczywiście były okresy, kiedy bardzo dużo grałam, zdarza się to i teraz. Takie są bardzo, no, Mniejsza z tym, bo nie, <laughs> nie, nie chcę wszystkich szczegółów, ale że ktoś nas ceni albo lubi. Albo lubi, albo, albo przy, podejdzie i powie, ale pani tam zagrała, a to ja to tak lubię, a to oglądam, a tamto. To jest szalenie miłe, natomiast o takim jakimś publicznym, że tak powiem, histerycznym podejściu, to, to, no to nie u nas jednak. Myślę, że to ca- cały sztab ludzi i aparat pracuje, a zresztą taka sytuacja, myślę sobie, jest bardzo, jest bardzo krępująca. I ja kiedyś na Florydzie, będąc z przyjaciółmi, wyskoczyliśmy sobie, bo czegoś tam nam zabrakło i wyskoczyliśmy sobie do takiego sklepu, no nie powiem, że nocnego, bo tam właściwie większość sklepów jest nocnych. I cóż, natknęłam się tam na Toma Cruise'a. I mój przyjaciel, nie, żyj, nie żyjący już w tej chwili, mówi, to idź poproś go o autograf. On był z dwoma panami, no przypuszczam oczywiście, że gorylami, i, czyli bodyguardami. I ja, e, ja mówię, Jarek, ale po co, jeśli człowiek o, to było jakieś pół do drugiej w nocy, wychodzi do sklepu, bo chce się poczuć jak normalny obywatel, że idzie, patrzy na półkę, a nie, że mu ktoś przy, przyniesie, przywiezie i tak dalej. I chce się poczuć jak normalny człowiek, to ja mu tego nie będę zakłócać. Dla mnie taka sytuacja w życiu byłaby tragiczna. To dotyczy no, gwiazd wielkich, oczywiście o nich mówimy, a zdaje się, że aktorzy w Nowym Jorku żyją spokojnie. Znaczy oni mogą wyjść na ulicę i, i, i co, oczywiście są tam rozpoznawani, ale raczej, że, że ktoś ich bardzo miło przywita, czy tam coś powie miłego. Natomiast u nas to taka rzecz, no nie, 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 nie byłam nigdy, myślę, uwielbiana. Byłam lubiana, czy jestem lubiana, czasem się zdarza, że dostaję jakieś takie um, miłe e, dowody takiegoż uczucia, czy listy. Jest to szalenie miłe, natomiast takiego, taki, takiej całej ferii, e, że tak powiem, ukłonów od strony publiczności, jak, jak, jak te dwie panie miały, no to oczywiście nie wiem.
Ja jednak bym tutaj przystawała, że jest pani, była pani i jest pani nadal uwielbiana w Polsce.
Lubiana, myślę, że jestem, bo takie dostaję różne, że tak powiem, no dowody tego. To jest ogromnie dla mnie miłe. Myślę też, że to się bierze, znaczy dostaję takie właśnie, że jestem od strony kobiet, że jestem ciepła, że taka śmaka owaka, od strony mężczyzn jak dostawałam, no to dotyczyły, że tak powiem, innej strony mojej <laughs> osobowości, ale, ale no to, to bardzo miłe. Natomiast no nie, nie, nie są to tak znaczące i spektakularne dowody uznania czy sympatii.
No właśnie, jeśli mówimy o mężczyznach, Bette Davis miała wielu mężczyzn. A proszę opowiedzieć o pani trudnych mężczyznach w życiu.
<laughs> Usłyszałam wcześniej to pytanie. Cóż mogę powiedzieć? Właściwie wszyscy mężczyźni są trudni. Łatwych nie ma. Trzeba sobie jakoś z nimi radzić. Myślę, że mi to wychodzi. <laughs>
A y, czy to jest pani pierwszy spektakl w Teatrze Druga Strefa, czy już wcześniej pierwszy?
Tak, pierwszy. Pierwszy weszłam w to w ciemno, ponieważ e, tak, tak niewiele jest wspaniałych tekstów dla kobiet. Bardzo niewiele. I, e, i ogromnie się ucieszyłam, także nawet Sylwester, reżyser, dyrektor teatru i reżyser w jednej osobie, był bardzo zaskoczony, że, że ja w ogóle nie pytałam, no muszę tyle, kiedy premiera, za ile i tak dalej, bo ja wiedziałam, że ja to chcę zrobić i, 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 i po prostu stanę na głowie, żeby, żeby to spróbować zagrać, dlatego że to jest fantastyczny, ciekawy materiał, tak kolorowy. Poza tym, jakżeż to jest przyjemne móc powiedzieć, móc powiedzieć, pierwszego Oscara zdobyłam za skromny film pod tytułem Kusicielka, a zdobycie trze- trzeciego Oscara byłoby niewątpliwie. To są te fajne momenty wspaniałe, które też w mojej pracy uwielbiam. One oczywiście nie są tym powodem, <laughs> dla którego ten zawód uprawiam, ale że tyle, że rzeczy mogę przeżyć, których w życiu bym, że tak powiem, nie, nie miała na nie szansy i, i, i ani żadnych możliwości, że mogę, mogę po prostu żyć jakby czyimś życiem i, i, i poczuć się jak osoba, która mówi e, o Jacku Warnerze, człowieku, który trząsł wytwórnią Warner Bros. Mogę mówić, połącz mnie z tym skurczybykiem tylko szybko. Także to, to są takie no, zabawne momenty, a, a ten rok mi obfitował w różne, bo ponieważ to tak jest, jak czegoś nie ma, to nie ma, jak jest, to jest, prawda, dwukrotnie, daj Boże, trzykrotnie. Mianowicie zagrałam również panią Paderewską, Helenę w, w Teatrze Ateneum, moim macierzystym teatrze, w spektaklu Fantazja Polska, sztuk, sztuce Macieja Wojtyszki. Także, także tak to poszło parami. No i, i cóż, i się cieszę i mam wielką przyjemność z grania i, i tylko mogę Państwa zaprosić, ponieważ jest to, wydaje mi się, bardzo ciekawe móc obserwować życie aktorów, no w tym wypadku aktorek światowej sławy i, i, i światowego talentu, obserwować w kulisach. Państwo, publiczność, nie widzicie nas w kulisach, jak przychodzimy czasem po prostu głowa boli, człowiek zmęczony, albo wstał rano o piątej, bo miał zdjęcia. Miałam ostatnio taką sytuację, miałam zdjęcia na cmentarzu.
Mało ciekawe miejsce na ósmą rano, w ogóle mało ciekawe miejsce, przynajmniej jeszcze na razie. No i to, to nie, nie było za ciepło. No i po takim całym dniu idzie się po prostu do teatru, żeby zagrać dużą rolę. No więc tak bywa, Państwo tego nie widzicie. I, a my dostajemy jakiejś, jakiegoś takiego, powiem kolokwialnie, bo to nie kopnie, kopa, że a teraz światła, a to i robimy. I, I bardzo często sami sobie jesteśmy pomocą, bo to czasem jest tak, że ktoś, widzimy, że partner przyjechał, kolega, coś zmęczony i tak dalej. I my musimy dać taką, włączyć, włączyć po prostu czwarty bieg i dać mu energię, chwycić go, że tak powiem, za twarz, <laughs> żeby, żeby po prostu dać mu to, żeby on po prostu chciał i powiedział, dobra, jeszcze znajdę resztę siły.
Mhm. Czy takie konflikty, które zdarzyły się pomiędzy Bette and Jane, zdarzyły się również w Pani karierze zawodowej lub była Pani świadkiem?
My pracujemy na, że tak powiem, z odkrytymi końcówkami nerwowymi. Pracujemy nas, używając często i przeciążając swój emocjonalny system, w związku z czym na pewno jesteśmy dość podatni na, na jakieś afery, na jakieś ostrzejsze, ostrzejsze zagadnienie. Znaczy nie zagadnienie, tylko na, na takie ostrzejsze starcie. Z tym, że muszę przyznać, że w dużej mierze to dotyczy takiego spierania się, które ma w efekcie dać dobry efekt, znaczy ma w efekcie dać dobry wynik. My się spieramy o pracę.
Mhm.
To to jest fantastyczne. A jeśli chodzi o takie spieranie się, ja w to nie wchodzę. Ja miałam parę razy, ktoś mnie usiłował, no jeśli chodzi o koleżanki, to ktoś mnie usiłował sprowokować do, do takiego ostrego zachowania, a ja, a ja nie, ja powiedziałam, przepraszam bardzo, mnie pralnia nie interesuje. Dziewiętnastowieczny teatr dawno minął. Także ja w takie konflikty nie wchodzę, ale raz weszłam, żeby dodać z mężczyzną, który ni stąd, ni zowąd w czteroosobowej sztuce, nie było to w Warszawie, pracowaliśmy, powiem tylko, że było to nad morzem i ni stąd, ni zowąd odezwałam się, ja przyzwyczajona w moim teatrze Ateneum, co jak zaczęłam pracować dwadzieścia lat temu w Ateneum i strasznie to pokochałam, że jest próba i każdy może coś powiedzieć właśnie dla dobra sprawy.
O!
Nie ma tego, że tu siedział pan Marian Kociniak, czy pani Ewa Wiśniewska, pani Magdalena Zawadzka, a, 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 a Nic, tylko się mówiło delikatnie, mówi się, przepraszam, a czy tam ja na przykład jakby to zdanie, przeło- można było takie rzeczy mówić. I tu ja powiedziałam w dobrej mierze, nie dotyczyło to mojej sceny, ale robiliśmy czteroosobową sztukę do partnera, który, w którym w tejże sztuce potem miała być wielka miłość między nami. Mimo że byli on żonaty z kim innym, ja mężatką byłam z kim innym w, w treści sztuki. I nagle on, ten kolega, powiedział, kiedy ja przepraszając mówię, słuchajcie, a nie byłoby tu dobrze. I on nagle powiedział tak, takim zimnym tonem, czy u dyrektora Holoubka tak sobie można przyjść i tak sobie powie... I użył tego w jakiś idiotyczny, tandetny, głupi sposób. I ja dostałam wtedy szału, ale dostałam takiego szału, że wyleciałam z tego miejsca, a no nie będę kontynuować, bo to, to nie jest istotne, ale szału. I krzyczałam do reżysera, że żadnych uwag, tylko ty masz, ty reżyser, masz mówić, jeśli on coś chce ode mnie, to ty, on ma do ciebie i ty do mnie. I przez niego się, on tam groziło w ogóle zerwaniem prób. Reżyser nas straszył, że już nasze nazwiska są na plakacie i że będzie w ogóle proces sądowy, <laughs> cudawianki. Skończyło się to wspaniałym spektaklem o ogromnej ilości rewelacyjnych recenzji z całej Polski.
A zdradzi nam Pani plany zawodowe na najbliższy czas?
Szykuję się, znaczy nie chcę powiedzieć, bo to, bo to jakby nie wiadomo jeszcze, gdzie to będzie, ale jest sztuka czteroosobowa, fantastycznie napisana, która jest sztuką piekielnie dowcipną, gdzie są cztery, bardzo rzadko tak jest, gdzie są cztery równorzędne właściwie role, w sensie nie, że, że dwójka gra, a dwójka tam, a tam czasem na tą scenę, nawet ma ciekawe, ale mniejsze. Cztery równorzędne role wspaniałym dialogiem. No i właśnie poszukujemy, bo bardzo chcę to zagrać, a ja wiem, że jak się czegoś bardzo, bardzo chce, to to się dokona. I, no i mm, szykujemy się, znaczy już jest pewien plan, jak zwykle czego nie ma? No pieniędzy nie ma, bo pieniędzy w ogóle nie ma nigdy na kulturę, co jest bardzo złe, bo trzeba kulturę popierać, trzeba chodzić do teatru. Już chyba wszystkim się, no już dawno się przejadły magnetowidy, wideo i inne rzeczy. No jest jeszcze internet, on się też przeje, drodzy Państwo. Jestem tego pewna, że będzie w ostateczności nie służył do randek, bo są bardzo dużo ciekawsze miejsca do randek niż internet. Będą, będą, będzie służył po prostu temu, co jest najwspanialsze, czyli do informacji, do szeregu, dojścia do szeregu informacji, do ułatwiania sobie życia.
Ale może niekoniecznie erotycznego. <laughs> Co ja gadam dzisiaj, ale jestem nakręcona, bo jestem po spektaklu. <laughs> Bardzo mi przykro. Także, także, także trzeba chodzić do teatru, bo taką energię jak Państwu mogą dać aktorzy, to ekranik nie da.
Czekamy z niecierpliwością na kolejny spektakl. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję.